I ruszyły. O, nie ma chętnego tym razem, żeby poprowadzić. Dasza na prowadzeniu, Matador na miejscu drugim, na trzeciej pozycji Ilal, na czwartym miejscu Jalma i na piątej pozycji Salsabel. No teraz już zdecydowanie prowadzi Dasza. Na drugie miejsce przesuwa się Ilal, Dasza Ilal, na trzeciej pozycji Matador, na czwartym miejscu Jalma i na piątej pozycji Salsabel. Wciąż na czele galopuje Dasza d'Altus. Na drugiej pozycji Hilal Muscat. Na trzecim miejscu Matador Al Ginji. Na piątej pozycji Salsabel. No, przewagę uzyskała Dasza, ale nie jest to jakaś ogromna przewaga. Za moment prosta finiszowa. Oj, przesuwa się do przodu dużym kołem Salsabel. Mocno jechany już Matador. Są na prostej. Wyprowadza Dasza. Dasza wyprowadza i ucieka. Dasza finiszuje Ilal i polem też znakomicie Salsabel. Ilal Salsabel, Ilal Salsabel, a więc dwa biegane konie w walce o zwycięstwo. Ilal, Ilal 200 metrów do celownika, atakuje Salsabel. Ilal Salsabel, Ilal Salsabel. Ilal Salsabel i w celowniku Ilal Salsabel. Na trzecim miejscu Jalma, na czwartej pozycji Dasza.